Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. U nas niedziela, ciągle niedziela. I tak już dość zaawansowana, powiedziałbym czasowo, bo jest po 12. A dopiero teraz zaczynam nagrywanie, ale tak wcześniej żeśmy z Juny, no wstaliśmy dzisiaj wcześniej, wstaliśmy normalnie, jak na weekend to tak wcześniej powiedziałbym, bo 7 znowuż rano, ale żeśmy mnóstwo rzeczy tam robili, żeśmy się bawili i ten czas żeśmy spędzali sobie po prostu wspólnie bez kamery, no tak po prostu. No niemniej już jest ten czas, kiedy jedziemy, jeszcze nie czas na przekazanie June, to na razie jedziemy na plac zabaw sobie, tam posiedzimy i poczekamy, aż się odezwie mama Juny, że jest gotowa odebrać dziecko. Także na razie jeszcze jedziemy z Junką się pobawić i spędzić tego czasu trochę wspólnie. Tradycyjny przystanek.
Look, the crab broke it. The crab broke his arm.
Aha. Tak, łapka kraba, tak. Szczypiec właściwie. To są akwaria restauracyjne. Nie wykluczam, że dzisiaj tutaj zjem tej restauracji właśnie.
Dad, I want to see. I cannot see.
To wejdź sobie na krzesło i zobacz. To ostrożnie, co tam jeszcze mają? Co ciekawego dzisiaj w menu? Taka ryba, taka ryba, taka ryba. Ta jest dobra, jak jest w soli, grillowana w soli. To ona jest fajna, to znam. Tej nie wiem, czy jadłem. Ta to w ogóle jakaś taka rozdymka. Strach to jeść.
Daddy.
Widziałeś kraby już? To chodź, idziemy. A to błędna.
Podana, nie?
Nie doczekałem się, byliśmy przekazać Juny, ale nie doczekaliśmy się. Straciliśmy mnóstwo czasu. Tharong nie przyjechała po nią i nie odbiera telefonu. Przyjechał za to towar, który żeśmy kupili od Daniela. Ta reszta wraca, gdzieś tam jedzie do niego. To ty, ten, a jakieś plany na dzisiaj? To ja zaraz zwracam.
Ile masz tutaj materiału?
Zobaczmy. Nic, przed chwilą nagrałem wiewiórki i bobry.
Nic, ja wiem. I pewnie jeszcze nic nie jadłeś.
Jadłem, właśnie wracamy z jedzenia z Juny.
Cześć, Dżunku.
Gdzie to wnieśli? O, to jest szafeczka jedna.
Przedłużasz.
Przedłużacz to jest ważna rzecz.
Do środka.
Są trzy takie stoły.
Trzy stoły, butla, palnik. I reklama.
To jest...
A ja tą zapieksę to bym zostawił, wrzucamy do menu. To jest wszystko podświetlane.
Czyli jednak
No bo jak już jest, to nie trzeba będzie wymieniać tej.
duży baner podświetlany. Albo jeszcze dwa.
Nie trzeba będzie...
A, tu są. Tu i tu. Te są dwa kupione. No zapieksa może zostać sobie.
No, to już trzeba ją zrobić po prostu i tyle, nie?
No tak. A butla z gazem gdzie?
Tam jest tutaj zaraz schowane.
Aha, dobrze. Bardzo dobrze. Tu jest i gdzie jest?
Nie widzę. <laughs> Gdzie jest? A tam schowana. A, dobrze. I palnik. No. No tośmy odkupili od Daniela. Przyjechała Tharong, zabrała Junku. <laughs> Juny mówi, papa, see you later, see you on Monday. <laughs> Do zobaczenia w poniedziałek. Poniedziałek jest jutro, więc nie w poniedziałek, tylko w niedzielę za tydzień, ale już tak spoko, już tak rozumiem to, że see you, że nic się takiego nie dzieje. Że teraz jest z mamą, a później do zobaczenia, tatuś, do zobaczenia następnym razem. Także spoko, fajnie. Idę do sklepiku po wodę, bo żar jest piekielny, po prostu piekielny i suszy na maksa. Powiem, albo powiem później. Pół wodopoju był. To dobrze. Jakiś autobus parkuje nam tutaj. Zresztą dość często tutaj jakieś tego typu właśnie pojazdy się pojawiają. Dobrze, jakby się pojawiały pełne ludzi i ich tutaj, prawda, wypuszczali. No ale od czego trzeba zacząć? Niech będzie pusty. Żeby akcja była wartka, to teraz sprawdzę klucze, które żeśmy dorabiali. To są oryginalne klucze. A to są klucze, które dorabialiśmy. I chwila prawdy. Czy tutaj pan sobie jeden dorobił bardzo ładnie. I teraz drugi. No elegancko dorobione tutaj. To jeszcze trzeba sprawdzić kłódkę. Ale proszę, proszę. Jak chcą, to potrafią. Dobra.
Dobra, ta motorka, ten trudny klucz za 10 dolka zrobił.
Ale sprawdziłeś, czy działa?
Tak, działa, działa.
No to dobrze.
Droga surówka, nie? 10 dolków.
No droga. Ty, gdzie jest kłódka?
Tak, tam gdzieś na stole.
A, tu jest.
Zobacz.
Dobra. To jeszcze tu. Szybka akcja. To ja sobie tak, przepraszam bardzo, a na siebie, bo tutaj... A i Lipton. I lipa. No dobra, działa. Ten działa. I ten działa. Elegancko zrobili.
Rano odpalił bez problemu.
Będzie Lewandowski grany. Pogódź się z tym i odkopkuj już go.
Nie wiem, ale czemu rano odpalił bez problemu?
Nie wiem, co powiedzieć. Jedziemy na chwileczkę do Ukraińca. No, czy do ukraińskiej knajpy, spotkać się z Aleksem, Rosjaninem. Poprosił o spotkanie. Ma jakąś, chce porozmawiać biznesowo. Nie wiem, co ma do powiedzenia. No zobaczymy. Tak naprawdę jedziemy tam dlatego głównie, że jest po drodze do mnie, bo musimy zabrać mojego laptopa do serwisu.
Na czyszczenie, żeby się zebrał w sobie i żeby zechciał pracować szybciej. Żyć, nie umierać. A miał być tak pięknie zrobiony. Może byś podjechał do tego serwisu tam, co ci go robili
To bym chętnie podjechał.
w ramach... No to to właśnie było, to Adam.
A on może
No schowana jest, schowana. I od pierwszego kopa. Od czwartego. Dobrze poszło. Lecimy na Szczecin.
Ja nie robię.
Pogadaliśmy chwilę, ale jakby nic, jakby no nie było konstruktywnych rozmów. No niemniej coś tam żeśmy przegadali sobie. Czas jechać po laptopa, bo on niestety musi trafić do serwisu, do czyszczenia, bo zamula tak, że już no, irytuje mnie po prostu. No. Także jedziemy. Laptop już jest zabrany. Zobaczymy, czy... Kotek, idziesz? Kotek. Bo drzwi na górze są zamknięte. Jak zamknę te, to będziesz tak pomiędzy. Idziesz? Dziewczyno, chodź. Ja się prosić nie będę. Nie chcesz iść? Zamykam. Nie, nie. Tak to jest właśnie. No, nie można się dogadać. Po angielsku niełatwo, po khmersku nie łatwiej wcale. Bo tutaj specjalistyczne słownictwo wchodzi. Czyszczenie dysku, oprogramowanie, sprawdzenie wirusy, bla, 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 przyspieszenie pracy laptopa. Na razie nie zostawiam go tutaj, bo musiałbym go zostawić do jutra, do popołudnia, a to by oznaczało, że nie złożę odcinka, no po prostu, także odpada. Jak złożę odcinek jutro, to przywiozę go wtedy tutaj, a po południu odbiorę. To jest jedyne rozwiązanie. Także na razie zostawiam laptopa w koszyku i jadę do Adama. Jechał za mną i się zgubił. No i nie wiem. Przejechałem przez most i tyle wystarczyło, żeby zgubić Adama. Albo pojechał pod prąd tam prosto. No chyba jedyne rozwiązanie, że pojechał tam pod prąd. No dobra, to będę go łapał u niego na chacie, no bo to nie ma co czekać już dłużej. No bo był tuż za mną. Śmignijmy sobie zatem na spokojnie do niego.
Tutaj jak jezioro, rzeka jak porosła. Cała zielona. No tu ryb to się nie połowi tak klasycznie, tradycyjnie. Z harpunem trzeba by przyjść. Uuu, ale bryka. Przyjazd Riverside zawsze na propsie. No Adama nie widzę. Pewnie zatrzymał się po fajki albo coś w tym stylu. A no tak, pojechał pod prąd bezczelnie. Ładnie to tak pod prąd jeździć? Panie kochany, nie elegancko. Cześć chłopaki i dziewczyny. Cześć, cześć Lelusia, dzień dobry. Dzień dobry. Cześć Stefan. Dotarliśmy do Adama już na chatę i zaczynamy od kawy. No i to właśnie, tutaj Adam ma taki piękny ekspres domowy. DeLonghi, proszę bardzo. Ja poprosiłem o taką czarną kawę przedłużoną troszkę wodą, czyli taką americano bardziej, żeby nie była za mocna, bo mnie roztelepie. To już jak proszę bardzo, popada człowiek w nałóg kofeinowy. No dobrze, to tak na razie się tak, jakby sytuacja klaruje o tyle, że wiem już jutro, co będę robił. A dzisiaj jeszcze chwilę posiedzimy tutaj sobie u Adama. Adam będzie odpalał live'a, więc sobie przysiądziemy do niego i później wracam do domu, bo jutro się okazuje, że muszę wstawać bardzo wcześnie rano. Mimo że nie ma żony. Ja sobie przysiadłem przy stole, a Adam się mnie pyta, czy nagrałem sobie jajka. <laughs> I przyznam się, że nie nagrałem sobie jajek, także nadrabiam. Nadrabiam, proszę bardzo. To jest taka, no możemy powiedzieć, no powiedzmy koszyczek z pisankami po prostu. To są pisanki klasycznie robione w łupinach skórki z cebuli. Moja babcia jeszcze siadała czasami i ona skrobała, czy takie zwane kraszanki wtedy robiła. I jako dziecko też się tym starałem to robić. Oczywiście robiłem to beznadziejnie, ale robiłem. Świetna zabawa w ogóle dla dzieciaków. No widzicie, teraz ta tradycja tak troszeczkę zanika, ale Adam ją kultywuje i to chwała ci za to.
I to tak daleko od Polski.
Bardzo ładnie. Nie wiem dokładnie jak daleko, ale...
Laki przyszedł, to może Lakiego nagrać.
Lucky, I'm so piece of lucky. Lucky to jest ten biszkoptowy piesek, który przychodzi i czasami dostaje wpierdziel od Lady. Ale Stefan lubi go. A on lubi Stefana bardzo. <laughs> Powiedziałbym za bardzo. Tak można by nawet mieć pewne obawy. Siema, a Lucky tak naprawdę jak się nazywa?
Laki.
Tak? Aha. No to niech się tam bawią. I I kawusia. Dość mocna, ale taka przystępna. Dobra, smaczna. Adam szykuje tutaj miniaturki na live'a. Tak zastanawiam się, czy wspólnicy to jest wystarczająco irytujący tytuł. <laughs> Czy coś powinno być bardziej takiego wiesz.
No psy.
Psy to są najmniej irytujące z tego wszystkiego. Chociaż w sumie cisza tam. Cisza na planie! A tak jakoś dzisiaj.
Syrenie ponagrywaj, bo ja tu mam robotę.
<laughs> A to ja nie chciałem przeszkadzać, to ja na emocje.
Nie możesz nagrywać.
To ja na emocje, przepraszam.
No, a ja się
Bo serio sobie robi paznokcie, bo ostatnio, no właśnie zapytałem się jej, bo ma zrobione paznokcie tutaj i mówię, ale dopiero co jak byłem ostatnio, to właśnie robiłaś paznokcie, zaraz sobie robi nowe. I tutaj właśnie brakuje jej dwóch paznokiet. O tu. I ja mówię, no, ale coś się stało.
I made two more
A Sreja mówi, od otwierania piwa. <laughs> No to open beer.
open beer.
No właśnie, no to można zrozumieć. Aha, Leila weszła.
Landlord come look lucky.
Leila weszła do gry.
Landlord, a neighbor, the thinking like Stefan, Lela start.
Dzień dobry szanownym Państwu. Witam pięknie w poniedziałek świąteczny. I do tego prima aprilis. Do tego wszystkiego jeszcze. Ja dzisiaj wstałem 7 rano i to nie jest jakby żaden wyczyn, gdyby nie fakt, że wczoraj prowadziliśmy z Adamem live'a, czyli stream na żywo, który zakończył się około trzeciej, parę minut po trzeciej, a ostatecznie w łóżku byłem po czwartej. No spałem niecałe 3 godziny, mniej niż 3 godziny, bo zanim zasnąłem, to jeszcze minęło trochę czasu. I jestem trochę taki niewyspany, może się tak wyrażę. Może nawet nie zmęczony, ale taki w ogóle jakiś taki nieswój. Teraz jestem w trakcie pewnego rytuału codziennego, chociaż zazwyczaj podlewam te rośliny wieczorową porą, no ale z racji na wczorajsze wybryki, przyjazdy o nietypowych godzinach, już tego nie robiłem, więc zrobię to teraz rano. Kochani, tak naprawdę nie będę już nawet próbował dzisiaj tego odcinka reanimować, że się tak wyrażę. Czyli nie będę już dłużej nic na siłę nagrywał. I to jest ostatnie ujęcie tego jakże wyjątkowo krótkiego, świątecznego i prima aprilisowego odcinka. Nie ma co sensu jakby tu już dłużej walczyć z materią. Wczoraj było tyle czasu, ile było na nagrywanie, i było tyle treści i materiałów, ile żeście Państwo obejrzeli. No więc w takim razie, nie przedłużając zbędnie, chciałbym Wam bardzo podziękować za obejrzenie <laughs> tego kruciasa, tego króciutkiego odcinka. Życzę Państwu wspaniałego dnia, wspaniałego poniedziałku świątecznego i zapraszam na jutro, 7 rano, czas polskiego, żywiąc nadzieję, że będzie się działo troszkę więcej. Kłaniam się Państwu pięknie, pozdrawiam i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.